Yo, witam was w kolejnym odcinku.
Myślałem, chciałem po prostu czyj. Fury Rydera to dla mnie idealne miejsce. Jest dla nas dobry.
Tak, to prawda. W sumie to najbardziej stabilne miejsce, w jakim byłam od dawna. Ale czasami... Sama nie wiem, czegoś mi brakuje.
Znaleźliśmy swoje miejsce, gdzie możemy się czuć jak w domu. I mamy plan. Wygrywać.
<laughs> Będziemy wygrywać i to dużo.
Witam was, witam w kolejnym odcinku z Need for Speeda. Trzeba tutaj dzisiaj uważać, bo jest noc.
Ej, Sparku, jest tam Jazz?
Co tam?
Widziałeś mój klucz do rur?
Ten, na który mówisz kluczuś?
Tak, kluczuś. Gdzie on jest?
A w czerwonej szafce?
Oczywiście, że szukałem w czerwonej szafce. Zawsze w niej szukam przecież. Nieważne.
I gdzie był?
Te, no, w, e, w tej, no, e, no wiesz.
Mhm, nara, Rydel.
Nitro trzeba zdobywać, bo kurde lipa jest. Z tym nitrem. Dobra, jedziemy na wyścig, jak widzicie. Także zobaczymy, może wygram dzisiaj, ale nie wiem. Ciężko pewnie będzie znowu. Zbliżasz się do zlotu. Fajne jest to wjeżdżanie. To mi się podoba.
Wiesz, że nie możemy startować wszędzie, co? Nie mamy kasy na najlepsze zawody.
To albo to. A to zróbmy. To to zróbmy. Dobra. Teraz trzeba dobrze wystartować.
Chyba się denerwujesz. To dobrze.
Jak to się tu startuje? Jak się to startuje do cholery jasnej? Ja nawet nie wiem, jak tu wystartować samochód. Bo to jest jakieś pojebane to startowanie. Ja daję W, to ten mi pali kapcia z dupy, nie wiem po co. To z nitrem trzeba startować? No chyba tak, no.
Chętnie zobaczę, jak się ścigasz.
Nie wiem, nie umiem tym startować. To pali gumę jak pojebane.
No i znowu czeka nas nudny wyścig, w którym się nic nie będzie działo. Standard. Także idzie sobie zrobić herbatę, bo zanim ja to skończę. <laughs> Super. Oh, tragedia, tragedia. To jest chore. Nie wiem, czy to ja nie umiem startować tymi pojazdami, czy co. Nie mam pojęcia. No to pali gumę jak pojebane, nie wiem.
Już żałujesz zakładu?
Wiesz jak to...
Chciałabym mieć skrzydła!
Czemu to tak pali gumę jak pojebane? Jak to denerwuje. To tak wkurwia, za przeproszeniem.
Hej! Woo! Przepraszamy!
Ja pierdo... Jeszcze nie trafiłem w ten zajebany punkt. Przecież takie wyścigi to to w ogóle nie są wyścigi, to jest to kurwa takie nudne. To się w ogóle nie nazywa wyścig takie coś. Ja żałuję, że wziąłem tego Dodge'a, tak szczerze. Żałuję. Bo to jest takie gówno, to w ogóle nie jedzie. Żałuję tego. No już cóż poradzić. Wziąłem, to wziąłem.
Kasa z zakładu jest już moja!
Hej, patrz na boki!
Nic już nie poradzisz. Bo tego się ani nie da podrasować. Silnika tu się w ogóle nie da podrasować, bo sprawdzałem. Nie da się. Więc nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Bez nitra to to by w ogóle nie jechało. Ten ryb, ten rupieć.
Ta kasa już jest moja!
Się tak nie jaraj, kurwa, bo kupię nowe auto, lepsze. To was będę robił, kurwa, jak będę chciał.
Gliny za nami! Ścigam rajdowców.
Jeszcze psy.
Centrala, my też nie chcemy załapać. Musisz się bardziej postarać, żeby mi uprzedzić.
No dobra, pff, skończone chociaż. O, matko. Nie wiem, nie wiem, co tu zrobić. Z tym samo... Co to jest?
Mamy towarzystwo!
Ona ma pościg.
Spierdalaj z tym kurwa autem. No ja pierdzielę, jakie to sterowanie jest pojebane. No ja nie mogę cofnąć. Zjebany jestem. Ja pierdolę, jakie sterowanie jest chujowe. Aha. Aha, i palę gumę, nie wiem. Czy to jest do dupy?
Chyba to mamy!
Kto wymyślił takie sterowanie bezsensowne?
Wyczesać okolice. Kończę pościg.
Ha! Zostali w pyle! Brawo! Szkoda, że Rydell tego nie widział.
Dobra, jedźmy jeszcze na jeden zlot. Kiedy i ile jest? No bo nie. Nie wiem, bo tam jakaś go...
Serio? Wściekłby się.
Wiesz, że w swoim czasie robił gorsze rzeczy.
Nie, Rydell.
Jak się tym startuje?
On robi wszystko jak należy.
Liczy się rodzina, Smarku.
Nie wiem, nie ogarniam tego sterowania. Popierdzielone to jest. Totalnie popierdzielone.
Dostałam es em es a od Rydella.
Znowu zgubił klucz.
Zostawił kluczyki do aut tych nowych klientów, nad którymi mam popracować. Czekaj tylko. Kopara mu opadnie, jak zobaczy, co potrafię. Tylko wrócimy do warsztatu, biorę się do roboty.
Dziś było świetnie, Jas, ale chyba nie mogę jeszcze wracać.
Dobra, jedziemy do tej kryjówki. Chociaż tysiąc sto zarobione. To są i tak grosze. Za wygraną bym pewnie dostał dwanaście tysięcy. Ale co ja poradzę? Chciałbym, no ale... Wejdź do garażu. Tak. Och. Tragedia. Nie wiem, niech oni mi dadzą lepszą furę, nie wiem, cokolwiek, albo niech... Nie.
Rydell! Całą noc siedziałam nad tymi furami klientów. Nieźle to wygląda, co?
Nie najgorzej. E, musisz zdjąć filtr, żeby się upewnić, że dobrze wkładasz świecę. No już.
Nieprawda.
Wolałbym, żebyś robiła to jak należy, wiesz?
Miałam trzy auta do zrobienia, tak było dużo szybciej.
No cóż, zobaczymy, co klient powie. Ma go dzisiaj odebrać. Ej, <laughs> napij się kawy. Wyglądasz na zmęczoną.
Tyle masz mi do powiedzenia po całonocnej pracy? Dobra, pójdę się przewietrzyć.
Ja tu nie chcę tuningować tego, tylko chcę tuning zrobić do cholery. Tuning to ja tu chcę zrobić tego. Ach. I co, ja mam do kolejnego wyścigu jechać, czy co? No tak. Dobra, to jedziemy. Piątkowy dzień. No to jest tragedia z tym, z tym autem. No i dobra. Jak to się startuje?
Hej, ja w porządku?
Tak, w porządku.
Super. I co tam?
Możesz zabrać mojego kumpla? Ma gliny na karku i potrzebuje szybkiego wozu.
Jasne, już tam jadę.
Gdzie on jest? Aha, on jest tu. Dobra, to jadę tam.
Co jest z twoim ziomkiem Rydelem?
Ziomkiem?
Wyjąć filtr? Harowałam całą noc, podczas gdy on oglądał, jak Spins przegrywają kolejny mecz.
Nie zgłosiłaś się sama?
Pff, nieważne.
Nie bierz tego do siebie. On cię docenia. Przecież wiesz.
Więc jesteś po jego stronie.
Jas, tu nie chodzi o strony. Rydel po prostu lubi mieć wszystko po swojemu. Jas? Jas!
<laughs> Mecz o wilku mowa, bo mecz właśnie jest. Wczoraj były ten mecz. Wczoraj był mistrzostwa, coś takiego, nie wiem właśnie. Nie oglądałem tego. O, znowu most. I pyk. Nie wiem. Ten start jest najgorszy, bo tego startu nie umiem ogarnąć, jak to zrobić tym samochodem. Palić kapcie do oporu i potem nitro. Jakbym po prostu nie miał normalnie startować. Ach, szkoda gadać. Dziwny jest ten Need for Speed. Pod tym względem. No i dobra, jesteśmy na miejscu.
Jedź. Zawieź mnie do domu. Szybko.
Co? Tak bez gry wstępnej?
Co to, randka? Potrzebuję podwózki. Będzie z tym jakiś problem?
Nie, spoko. Hm, zgaduję, że nie jesteś zbyt gadatliwy, co?
Wolałbym mniej gadania, a więcej jeżdżenia.
Żaden problem. Nie muszę zagłuszać ciszy rozmowy. Pogadanką. Nie, nie, nie. Ja nie. Nie, nie, nie przeszkadza mi to siedzenie w ciszy, w samotności. Ani trochę. Ta cisza jest super, nie?
Nadal cię słyszę.
Tam psy jadą, muszę ich unikać.
Bo tak to, to, to mnie złapią, nie?
Wiesz, że ludzi trzeba omijać.
Nie, nie wiem, wiesz.
No, nie jesteś taką pierdołą.
Wow, co za komplement. Napiszesz mi recenzję? Bardzo by mi to pomogło. Bardzo.
Zawsze się tak narzucasz?
Kurczę, a myślałem, że zaczynamy się dogadywać.
Po prostu zawieź mnie gdzie trzeba.
Gliny chyba koniecznie chciały z tobą pogadać.
Zawsze to samo. Wyrobią sobie opinię na twój temat i chcą cię załatwić.
Więc jesteś niewinny.
Zależy, jak rozumiesz niewinny.
Eee, bez gliny?
To nie. Nie jestem, jak to mówisz, niewinny.
A, okej.
Dobra. Przejadę przez to, przejadę. Fuck, znowu psy. Szybko jedź w to pole. Ten las mały. Bo ja nawet nie zwróciłem uwagi, gdzie go trzeba zawieźć. To blisko. Powinno się udać. No to jest coś nowego w Need for Speedzie, bo tego nie było w hicie. Nie pamiętam, żeby to było w hicie. Och, się nie mogę doczekać kupna nowego samochodu, bo ten to... To jest katastrofa.
Wiesz co, nawet nie było źle. Udało ci się dzisiaj zdobyć przyjaciela. A moi kumple są zawsze mile widziani w mojej kryjówce.
Dzięki, Rudy. Czuję, że robimy postępy.
Nie mów tak do mnie. Używaj mojej ulicznej ksywki.
Czyli...
Der Gwóźdź.
To ja jestem kto? Der Młotek?
Pożałuję, że do ciebie zadzwoniłem, co?
Hm. Dobra. Czyli kryjówkę.
Hej, Ryder.
Siema, jest z tobą Jaz?
Nie, jestem sam. Co tam?
Tak, tylko dzwonię, żeby powiedzieć, że auto spodobało się klientowi. Dobra robota.
Gdzie jesteś?
W supermarkecie. Chyba odpalę beczkę do zapleczu i upiekę mostek. Zrobię sekretną marynatę mojego taty, którą tak lubi. To taki sukces trzeba jakoś uczcić.
U, jestem za.
Dobra.
Dobra, jedźmy na ten zlot. Zobaczyć, co tam, co tam się dzieje.
A, przekaż to Jaz, jak będziesz z nią gadać, okej?
Jasne.
Czyli...
Siema, co tam?
Rydell dzwonił, odpala beczkę i chce zrobić pieczony mostek w sekretnej marynacie swojego ojca. Skusisz się?
Zajęta jestem.
No weź, jas. Mówił, że klienci są zadowoleni z gry.
No i?
Cieszy się i chce to z nami uczcić.
To czemu do mnie nie zadzwonił? Haruje jak wół, a on myśli, że przekona mnie jakimś mostkiem? <laughs> Nie ma opcji.
Pogadajcie ze sobą, to zobaczysz, że on...
Ktoś próbuje się do mnie dodzwonić. Nara.
Jeszcze raz spróbuję tego startu. Nie, muszę palić gumę jakby. No i teraz. No niby, to chyba by tak trzeba było startować. Palić gumę do oporu i potem czekać na, na najlepsze nitro i potem wystartować. Chyba. Nie wiem, dla mnie to jest chore, bo to pierwszy raz się z takim czymś spotykam. W hicie było lepiej. Nieważne. Dobra, zróbmy jeszcze ten wyścig. Zawody. Dobra.
Chętnie zobaczę, jak się ścigasz.
Ale oni jakoś normalnie startują. Nie wiem, to jest... Dla mnie to jest chore. Dla mnie to jest chore. Oni w ogóle mają tysiąc razy lepsze fury niż ja. Więc z czym do ludzi? No jeszcze psy, wypierdalaj.
Czy policja wie, kim ja jestem?
Widzimy poszukiwany wóz i jedziemy za nim.
No ładuj się z tym nitrem jebanym. Rozwalę cię.
Już prawie mam cel.
Nie no, to jest tragedia z tymi wyścigami, szczerze mówiąc. Bo ja jestem nubem totalnym, ale nie. Dobra. Że to było przez to. Wymyślili sobie zjebane sterowanie, no to co ja na to poradzę?
Wygrywanie kasy daje prawie tyle samo frajdy, co jej odbieranie.
Muszę to ogarnąć, albo to auto nie wiem. To auto nie, z tym autem coś trzeba zrobić. To jest rupieć, to auto. Wziąłem najgorsze chyba auto na start, jakie mogłem. Szczerze mówiąc, mogłem to Lamborghini wziąć, żałuję tego teraz. To jak? Dobra, co?
Razu nie powiem. Nic, jakiś napis. Glinę mogę staranować co najwyżej teraz, żeby było ciekawie chociaż. No nie, bo mi ucieka jak...
Co do diabła? Chodźmy to, bo śpieszę się na imprezę.
O, tu jest słabe ta glina.
Wsadzę cię do paki, choćby to miała być ostatnia rzecz, jaką zrobię. Centrala, cywilne auta są obijane.
Jak Siren Head. Te syreny tak, tak, tak to mi przypominają.
Trzymać się blisko tego muru.
No co, frajerze, chodź tu. Psiarz. Wypierdalaj tu. Ojeny. Zaraz i tak będzie meta. Dobrze.
Trzeba było się założyć z kimś innym.
Rozjebane. Boże, jakie te wyścigi są nudne. Nie wiem, czy to w ogóle będzie... Dla mnie to to jest chore. Ja pierdzielę, to jest tragedia. Totalna tragedia. Aha, jeszcze muszę spierdolić gliną, super. Dobra, go rozjebię, chodź. No nie umie podjechać. Zjeb.
Zanim się obejrzy, trafi do więzienia.
No jedź! Czemu to tak pali gumę? Ja pierdolę, to jest denerwujące takie coś.
Nie pozwólmy, by znowu szło mu to na sucho.
Uwaga, podejrzany wóz.
Ech, ten kierowca mnie wnerwia. Ścigany pojazd zniknął.
Wejdź do garażu, tak. O Jezu.
Ej, ale zestaw tuningowy. W taki właśnie wygląd celuję, wiesz?
O, patrz.
Rydel, skąd to masz?
Zestaw tuningowy? Zamówiłem dla klienta, który go nie odebrał, więc teraz zbiera kurz.
Jest do wzięcia?
Tak, za kasę.
Dzięki, szefie. Auto będzie wyglądać zajebiście w sobotnim wyścigu. Ej, przecież czeka nas wyścig o sporą kasę. Dopilnujmy, żeby nasz wóz wyglądał dobrze.
Dobra.
Hej, daj znać, jak skończysz. Nie mam zamiaru siedzieć tu znowu całą noc.
Dobra, widzowie, to w następnym odcinku.
Ej, chcecie tu dzisiaj posiedzieć?
Eee, właśnie mówiłam, że wychodzimy.
A, okej. Uważajcie na siebie, dobra? Jutro od rana mamy kolejne samochody.
Tak.